Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem leśnym towarzyszom. Jak się zapatruję na rozpalanie ogniska w lesie i wycinki drzew. Ogólnie ogniska w lesie można palić, nawet gdy jest susza. Używamy w tym celu kuchenek najczęściej. W trakcie suszy najczęściej używamy kuchenek spirytusowych na patyki. Ja mam na patyki typu Samotny Wilk, zaprojektował mi ją leśny towarzysz, którego serdecznie, gorąco i bardzo mocno pozdrawiam. Ogólnie rzecz biorąc, ja bardzo przepadam za ogniskami, także mogę powiedzieć w ten sposób, że biwakuję na dziko, zawsze biwakuję na dziko i zero problemów leśniczy mnie spotkał, zero problemów, że paliłem ognisko, akurat była kuchenka, siekiera, wszystko rozłożone. On się nie przyczepił. Bardzo wyrozumiały pan, którego serdecznie pozdrawiam. Co do wycinki drzew, no myślę, że jest to dosyć chory program, gdyż już wszystko wycinają, rezerwaty przyrody wycinają, kupę drzew z lasu. Ja oczywiście jestem zdania, że można wyciąć, wiadomo, że drzewo jest potrzebne na opał, na papier, wiele różnych rzeczy, ale żeby robić to z głową, proszę Państwa, najpierw myślcie, potem działajcie, a nie działać, a potem myśleć. To tak samo jakby najpierw strzelać, a potem pytać, tak? Najpierw musimy się zastanowić, co robimy, dopiero potem zacząć działać. Ja sobie tu jeszcze pobuszuję. Włóczęga Polski, Włóczykij Filipek prosto z Pajęczna. Когда my byli na wojnie. No ja sobie tu jeszcze troszeczkę pobiwakuję. Zapraszam na poprzednie filmiki i na kolejne. Także pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Darz bór.